Danielsa.
No, o, o, o.
Aha.
Spotkaliśmy się przy tym wspólnym blacie lub imadle, aby porozmawiać o kanonach motoryzacji, które tak bardzo uwielbiacie.
Rozmowy przy imadłach.
Albo są dwa.
No.
Oczywiście. I pierwszy na tapet bierzemy 1.8 turbo. Czy waszym zdaniem, drodzy panowie, to jest dobry silnik
Tak.
Dobry.
do zarabiania pieniędzy?
Świetny.
Nie jeden dom zbudował.
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o 1.8 turbo, dopóki go nie dłubniecie, będzie teoretycznie wszystko w porządku się w nim działo. Takie najczęstsze.
W porządku się nim działo. Tak, wszystko się będzie w nim w porządku działo. Czyli głowica będzie pękała. No.
Korby się będą wyginały, kolektory będą pękały, turbosprężarki będą siadały,
Oj, to.
łańcuszki między wałkami, no ale co i tam.
Ja myślę, że trochę dramatyzujecie.
Tak, zdecydowanie też.
Że to taki, myślę, to taki stereotyp trochę z waszej strony.
Że co, że 1.8 turbo jest dobre?
To jest takie... Nie no, że jest takie złe. No wy twierdzicie tak, że jest takie złe.
No to jest stary, zjeżdżony motor.
Aj.
Nie twierdzę, że jest taki zły.
Nie, ja myślę, że...
Nie, ja też nie twierdzę, że jest zły, bo...
Ja myślę, że... Przepraszam, telefon, no.
I on twierdzi, a my wiemy.
Halo?
Jest.
W pracy jeszcze. Za chwilę wychodzę. No.
Twardo, sucho, dobrze, to mi się podoba. To mi się podoba.
Tak sucho, prawda?
To dobrze, tak sucho.
Zaraz wychodzę. W pracy jestem.
<laughs> To na czym skończyliśmy? Bo
No na tym, że to 1.8 turbo to wbrew pozorom. <clears throat> Chociaż ja generalnie powiem wam, że ja z tymi motorami jakoś strasznie dużo też do czynienia nie miałem, ale ja uważam, że jakiejś takiej masakry z tymi silnikami nie ma. No, są gorsze, uważam.
Nie. Tak.
Jak to który twoim zdaniem jest gorszy motor?
No tam stoi.
<laughs> 1.5 Polonez.
1.5 <laughs> z Poloneza. 1.6 to jest 1600.
Chociaż
1600 to już rozwiert.
1600.
AB.
No tak.
AB wzmocniony AB, AB+.
Tak.
AB+, A tu plus.
Remont silnika, co druga wymiana oleju.
Małysz. Kojarzycie Małysza?
No, Audi małyszowe.
No, jaki miało silnik? 2.0, benzyna. Oznaczenie silnika zacier.
Zacier.
Kojarzycie?
Zacier?
Tam była wadliwa rurka nad skrzynią biegów od odmy.
Ja jestem zbyt młody. Wy dinozaury to jesteście...
Ja też nie. Nie, ale ja też jakoś nie.
No, Łukaniu tam tak jakby swoje lata ma, no.
Ale no. No, nie. Tak, no.
Jakby ja Małysza też pamiętam, Małyszomanię.
Tak, ja to <laughs> właśnie.
No.
I się potem się utarło, że te Audi to są takie pancerne, niezniszczalne, takie one są te Audi pancerne, niezniszczalne, a tak jakby co druga osoba, kurna, tyle zapłaciłem i to w ogóle żadnej jakości nie ma, mówię.
Było.
Tak.
2,5 TDI.
To pierwsze, gdzie Polacy nie wiedzieli, jaki lać olej, wałki się ścierały.
Te pierwsze? No ale
Pompy wysokiego ciśnienia.
to przez olej, czy przez wadę konstrukcyjną silnika?
Wady zostały szybko usunięte, a potem przez cebulactwo.
Tak.
Przez olej.
Mhm.
No tak.
Nieprawidłowy, tak?
Nieprawidłowy olej, chrzczone paliwo, pompy padały przecież wtryskowe.
Znaczy nie. Bo tam była VP44 pompa.
Tak, no. Drugi silnik 2,5 TDS.
No Jezu, te
Też VP44 pompa.
No to nastawniki padały w tych pompach.
nastawniki.
Sama konstrukcja silnika spoko, ale ta dawki rozruchowe ludzie zwiększali, to
No.
No tak.
palić nie chciało. No to też takie nie do końca udane.
No a z 2,5 TDS-a tak naprawdę potem powstał pancerny 3.0.
3-0.
No.
Tak zwany diesel z BM-ki 6 rzędów.
Ta, turbo diesel.
<laughs>
Sześć rzędów w cylindrze.
6.
6 garów w jednym rzędzie. W jednym rzędzie 6 garów.
No. Ta, w poprzek to.
Tak, w poprzek to ty wiesz co możesz się rozłożyć, kurna, podczas awarii, której nie jesteśmy w stanie naprawić.
No to takie gorsze silniki. Znaczy, nie gorsze, ale utrudniające życie. O, tak bym je nazwał. Takie nie awaryjne, ale utrudniające takie pierdoły, które się psuły. Po prostu.
Mi utrudniające moje życie zawodowe najczęściej to były renówki. Rozwiązania konstrukcyjne typu łapy, która jest przykręcona na boku skrzyni. Jakby nie można było jej centralnie pionowo tak przykręcić. Nie, łapa musi być pod kątem. I oczywiście, kurna, gdzieś zawsze gwint, zawsze coś, tego załapać nie można, zawsze to gdzieś ucieka.
Tak jak to.
Spadło właśnie.
No, niech leży.
Przewróciło się, niech leży.
Niech leży, o jeść nie woła.
No właśnie. Albo bynajmniej ciszej. Przynajmniej ciszej na ziemi będzie wołać.
Bynajmniej, przynajmniej.
Już mnie poprawiają, no to już mówię przynajmniej, bo już się też zaczynam poprawiać z tymi bynajmniej, przynajmniej.
No dobrze, ale <clears throat> to takie... Dobra, a pancerne jednostki? To ja od razu toyotowskie. Motory 1.6, 1.4, 1.3 na pasku, na łańcuchu do lat 2005.
DW10 TD.
To wytłumacz, bo nawet ja nie wiem, co to jest. <laughs> Diesel jakiś pewnie od Francuza.
Peugeot 405 powiedzmy. Turbo diesel 2.0 turbo diesel z intercoolerem na silniku.
Ten stary.
Tym na górze.
No.
Na pompie normalnej, rotacyjnej. Potem przerobili głowicę delikatnie i zrobili z tego Common Raila pierwszego.
I zaraz się sypną komentarze. Zapomnieliście o prawdziwej legendzie. Prawdziwa legenda 191Z.
1, 1, 9. A 1, 7, a 1, 7, 1, 7 Nissan.
Isuzu.
No nie, Nissan, Nissan.
Isuzu.
1.7 diesel.
Jak 1.7?
1.7. W Sunny, Nissan Sunny.
A to było z Isuzu.
N, N. <clears throat>
To samo, co się działo w Astrach. To był Isuzu, ten stary motor.
Nie. Nie.
Nie, ja nie kojarzę.
Nie.
To musiało być tego... Ja tego nigdy w rękach nie miałem.
N, który Nissan Sunny N, N, N1, Dobra, nie będę tam, nie pamiętam, no, symbolu, w sensie modelu. Ale 1.7 w dieslu, no kurczę, weź w ten.
1.7 w dieslu to miała Astra.
A co ty robisz?
Nie, patrzę sobie.
Czemu teraz będziesz oglądał dziewczyny?
1.7 w dieslu to miała Astra F.
1.7, i sam. No ja wiem, no, ale nie, ale to nie jest...
Ale nie Isuzu. GM-owski.
No.
O Boże, to był wynalazek. Rozrząd tam ustawić, to naprawdę to był lot na Marsa.
O, jeszcze mam jeden silnik. Tak mi się teraz przypomniał. VM.
Pancerny?
VM.
Ojejku.
Nie pancerny, nie pancerny.
Silnik
A, nie
VM z tymi czterema głowicami.
wyciągnięty z motorówki.
A.
No, z tego, nie z motorówki, tylko z agregatu prądotwórczego.
Czy to z agregatu.
Czy może, no ale generalnie przemysłowy motor.
No i w Chryslerach siedział, no, przemysłowy motor się w ogóle nie nadawał do... On miał ustalone 2000 obrotów i on miał tak chodzić, a nie od 1000 do 4. I każdy go gniótł, gniótł, gniótł i tylko wiecznie problemy z wyciekami spod głowic.
No to w jeepach tych.
No.
Tak, tych pierwszych kanciastych, Cherokee.
A z pancerniaków, jeśli już jesteśmy przy jeepach, 4-litrowe jednostki rzędowe w jeepie.
<coughs> Szerokich, no.
No.
Ojejku, to niezniszczalne, aby tego nie przegrzać.
No to jak wszystkiego, aby nie przegrzać, nie?
No, ale to pancerne było.
No umówmy się.
To pancerne było.
Tak, tak.
I skrzynie biegów, i reduktory, które na łańcuchu były i cały czas strzelały te łańcuchy.
<laughs>
<laughs>
Jak było coś dobrego, to inne nie mogło być pancerne.
Tak, to no.
Tak jakby nie ma uniwersalnego środka na to, aby...
Dobry samochód był, tak w 100%.
Tak, w 100% taki dobry.
Coś zawsze tam nie wyszło do końca.
No nie ma to.
Coś gdzieś nie domaga. Tak samo jak w grupie Waga od 30, odkąd pamiętam, nie domagają zamki elektryczne. Non stop się wiecznie psują.
W Volkswagenach, tak.
Tak.
Oni nie potrafią zrobić zamka, dosłownie. A wymieniałeś kiedyś, kiedy ostatni raz wymieniałeś zamek w Renault?
Nie wiem. Nie, ale nie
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 zdarzyło mi się.
pamiętam.
Nie.
Nie, ja już nie pamiętam, tak, żebym wymieniał zamek w Renault, który fizycznie przestał się otwierać i zamykać.
przypominam sobie tak.
Nie, no nie ma takiej możliwości, nie?
No.
Ale w Audi czy w Volkswagenie to jest nagminne.
No to no stop, podpinasz tylko komputer, nieokreślona pozycja zamka.
Tak.
No.
Ciach, dziękuję, do wymiany.
Do wymiany 600.
Wiązki, Boże, jak te wiązki przecież.
O, w golfach.
Golf 5.
<laughs> No, klapa,
Ojejku.
W słupkach to...
drzwi, słupki.
Golf 5 to jest takim samym samochodem testowym wypuszczonym przez producentów jak Audi A6 C6. To jest dokładnie piątka, to jest testowy
Tak.
Oj, Audi A6 C6 nie tykaj, nie tykaj.
samochód. Ale Audi A6 C6 to jest naprawdę, jeżeli chodzi o nowości, to jest ich bardzo dużo, ale niestety niedopracowane i dopiero w C7, gdzie szczerze mogę przyznać, raz, że mi się C7 podoba, dwa, C7 jest bezawaryjna.
Nowości. Tak. Nam się podoba inne. Takie.
Nie, nam się A7, A7,
Wam się A7 podoba.
A7, no ja mówię inne.
A7, a inne A7.
A7, A7.
Ale tak jakby z tej serii, no.
Tak, tak, no
Będzie
A7 wam się podoba.
to bym kupił.
do sprzedania tamto?
Tamta A7? Nie, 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 nie.
Nie.
Pan będzie jeździł, aż się łańcuszek w 3-litrowym TDI rozsypie do końca.
Rozsypię zewnątrz.
Tak, tak.
No tak. Kosztowo to tak, to jest bardzo drogie
No to dobrze.
Kosztowo, ale tak jakby, wiecie, no, <clears throat>
naprawdę. Seria N, jak nie kupuj.
Jak Natalia.
No.
Seria Natalia czy mama? Mama. Mama bierz, Natalia nie.
No, to bierz mamę, nie Natalię.
No nie.
No. No, seria M BMW, przecież pancerne jednostki, można to powiedzieć, no.
No.
Kurczę, tuningi to ludzie na tym bardzo dużo robiły moce i to się nic nie działo. A seria...
To w serii można, znaczy z serii można dużo bez jakichś większych wykręcić.
Tak, no.
A dobra, no to teraz Fiat. No bo Fiat tak jakby zginął z polskich dróg. Mówię o Fiacie włoskim. Włoskim Fiacie, nie? No co, 1, 2 w Pandach, no to wiadomo,
Jeszcze się nie przewróciła.
pancerne jednostki, wbrew pozorom. Tak jakby
Ale fiatowskie, no, ale fiatowskie jednostki benzynowe, no to
3.2 Busso, UA, V6.
No. No tak,
No.
nie ma bidy.
tak, to jest super jednostka. Ma też swoje wady, ale naprawdę jest dobrym
No i jak...
No nie ma złotego środka, słuchajcie.
silnikiem, no.
No ale jak jesteśmy przy Włochach, no to
No nie ma.
JTD.
Ale te, JTD, no.
JTD
JTDM później.
i CDTI, nie?
No to jest co innego już.
A to się no ale założenie było takie same, no to włoski słupek, a protoplastą było 2,5 JTD.
Tak. O jest, to chcę przypomnę.
Uch, kurna. 5 cylindry, 5 cylindry.
No, piękny silnik, no.
Gang piękny, naprawdę to były kurna super samochody.
No i to wtedy jeszcze nie był stłamszony tymi DPF-ami wszystkimi, tym dalej, to fajnie dało się wysterować, że to świetnie, świetnie chodziło. No ja miałem Fiata Stilo 1.9, tego 115 koni i zrobiłem z niego 175 koni. Pierwsze co wymieniłem to dwumas. Nie dojechałem do domu po tuningu. <laughs>
No, nasz kolega Maciej też miał Alfę Romeo. Zrobił turbo, zrobił dwumasę, sprzęgło, porobił, była moc, już była wystrojona.
A, i też nie dojechał do...
Też nie dowiózł do zakrętu. <laughs>
Zaskoczył go śnieg chyba, tak? I letnie opony.
Tak. I lekkie podbicie na rondzie, nie?
Coś tam było.
No.
Tak, a właśnie jechał je zmienić. <laughs> Musiał niestety odmówić naszym kolegom po fachu, że jednak on nie przyjedzie.
Ale a słuchajcie, Alfa Romeo 33, boksery. Czy to nie wasze czasy?
Nie, to ja to tylko słyszałem w szkole, że takie są.
No to ja jeździłem takimi, a mój kolega ma do dziś.
Znaczy pamiętam kolegę, który miał coś takiego. 1.6.
Do dzisiaj 1.6 boksera ma właśnie w 33.
Tyle co on ją, że tak powiem, pałował i nic tam nie wybuchło.
I tam się nic się nie działo z tymi silnikami.
Nie.
I umarły te samochody, bo zgniły. To były 145?
Tak, one zgniły. 33 Alfa Romeo.
132?
33.
33. Alfa Romeo 33, sedan.
Ta mała taka.
To ja nawet nie wiem, jak to
Sedan?
Tak, sedan, mały sedan, 145
wygląda chyba.
A która to była taka mała z taką ściętą dupą?
QV to już miałem. To 145.
Z taką ściętą dupą?
No to ja miałem tą Quadrifoglio Verde, tam z zieloną koniczynką.
145.
2.0 Twin Spark. No, przepraszam, 4 razy silnik robiłem.
No, co mają powiedzieć ludzie, co kupili Renault Clio Sport, gdzie przy każdorazowej wymianie oleju, to chyba trójka jest, że trzeba przy każdej...
Kontrola panewek?
Tak, znaczy wymiana.
Wymiana.
Wymiana panewek co 10 tysięcy.
No.
Kontrolnie razem z wymianą oleju. No ale motor żyzny, no nie ma... No mam kolegę, co miał taki samochód i on o tym nie wiedział, nie? A miał wcześniej tego wieloryba tak zwanego.
No.
Czyli co to tam, 306 Cabrio?
Tak.
Mhm.
Tego wórcowego zrobionego.
No, no, no.
No. I na moście siekierkowskim z żelaznym deszczem sypnął 1000 kilometrów po remoncie.
Ojo.
No niestety, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Przykro.
Pewnie Piotr będzie wiedział, że to o nim. <laughs>
<laughs>
Naprawdę. Wóz był fajny, tylko że strasznie deszczowy.
Tak, ciężki ten deszcz, to strasznie taki stalowy.
Stalowy deszcz jest najgorszy niestety, no.
Ciężki, ciężki, to fakt, no. A tak jeszcze z takich tych silników, co tak myślę, co jeszcze miałem, bo tych samochodów miałem dużo, ale tak myślę.
A oplowskie fałki benzynowe. Te 3.0.
Ja bym powiedział, że jest ok. 2,5 spoko.
To 2,5.
O, 2,5 litra,
3.2, 3.2, nie?
No.
3,2 to wiem, ale 2,5 litra w Vectrze B
3.2, 2,5.
Ua. Pocisk.
miałem wersję i500. Teraz żałuję, że ją sprzedałem. Też mojemu serdecznemu przyjacielowi, pozdrawiam cię serdecznie. Chyba Konrad masz na imię. <laughs>
Dobry kolega musiał być.
Tak, bardzo był dobry kolega. No, do czasu, kiedy mu sprzedałem samochód.
Kontakt się urwał.
<laughs> Potem jakoś kontakt się urwał. No, nie, ale wyjechał do Anglii tym samochodem. O dziwo dojechał. I jeździł w Anglii. Później przerejestrował ją na angielskie blachy. Normalnie stronę kierownicą.
Też pamiętam wynalazek, silnik, zawieszenie silnika zawieszone na tych sankach, kurna, takich tych pogiętych, pomiętych.
No, ale powiem ci, później miałem w kombi taką, ale sobie od niego wziąłem mapę z tego i500.
Ojejku, to było...
Wiesz, sobie wgrałem do tego komputera, kombiaka, męczyłem chyba ze 3 lata ten samochód. Stożek założyłem, łut, tu czerwone pole cały czas. Do tego pamiętam, że od przodu tam był tak, mam,
Nie wierzę ci. Nie wierzę ci. Nie. Ło, to ja robię tylko Toyotą, człowieku, od 15 lat.
ale spokojnie, tam było, jedna wada konstrukcyjna była. Silnik, no wiadomo, był poprzecznie zamontowany i miał wąż od dołu, który szedł do góry i do chłodnicy. I on był, dobra, takiej wysokości, taki. I on był troszkę za krótki. I jak się robiło tak cały czas takie dobre łutu tutu, łutu tutu, to w pewnym momencie spod maski puf, i wtedy wyrywało go.
Wyrywało go.
Ja już miałem przygotowane wszystko, wiesz, trytki tego, pyk, tu, <laughs> opaski nowe, metalowe, pyk, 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 siódemeczka, piątka. <laughs> Dolewałem w kluczyk i poszedł dalej, tak? No, ale tak ze 3 razy tak miałem. No,
2,5, 2,5 to papciu miał w Omedze. B, B.
Ale to rzędowe. 2,5 rzędzie.
Nie, V-kę.
Fałkę w Omedze?
B, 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 w Omedze
Omega
A, okej.
B.
B, no 2,5, 3, 2, no.
No, 2,5, tak.
Właśnie, gdzie są te Omegi?
Oj, dostała, oj, dostała.
Gdzie są te Omegi?
I Kickster jedną ma.
No ale dobra, do Torunia nie będziemy jechali teraz, nie?
Ja jeszcze tą Omegą się nie goliłem.
Goliłeś się nią.
<laughs> Jeśli mała.
No. Omegą już można się ogolić. Nie ma.
No, tak. No to i jakie tam jeszcze takie ciekawsze te motory były? Powiedzmy, dobra, Gamma Renault 3.0 V6.
Fajny motor, to bardzo bliźniaczy motor, bliźniaczy do Citroena, do Peugeot 3.2.
A nie do Nissana? A pytanie, która 3.0 V6?
No, Laguna 1.
A, w jedynce.
Mhm. No ja mówimy o starszej
No tak.
No to okej, dobra.
motoryzacji, no 1.8 turbo, no to Laguna.
Bo potem Renówka wzięła te motory od Nissana, co?
Nissan, no to no, się oni już tam się razem skundlili, tak, no, połączyli, tak?
Tak.
No. Nie mówię o Nissanie. Nie to, żeby miał coś do Renault, dlatego mówię, że 3.0 fajny silnik, 2.0 turbo. Bardzo dobry silnik.
O, tak.
Według mnie jest bardzo dobry.
Tak.
On nie ma wygórowanej...
Jest super, tylko trzeba go umieć naprawiać.
Tak, on nie ma wygórowanej mocy i przez to jest pancerny. Nie ma wyżyłowanej...
Nie tak jak 1.8 turbo.
On też miał dużo mocy 1.8 turbo. 150 koni miał?
150, no.
No.
No ale tak jakby brak kultury technicznej w naszym kraju pozarzynał te motory.
I to byłeś...
Jak i wiele innych bardzo fajnych motorów, którymi ludzie jeżdżą do tej pory i sobie bardzo chwalą, nie?
Tak. No. No co?
Ale niemieckie jest najlepsze, ja.
Dobrze. Subaru.
EJ-ty motory.
Subaru.
2,5 turbo.
2,5 turbo? A tam pękały.
Albo wolno ssące.
Pękały.
Pękały.
Ale tam wystarczy zrobić ze dwie modyfikacje i już nie
2,5 turbo.
Tak, pasami je spiąć.
pękają.
Znam takiego asa, co zrobił 25 modyfikacji, <laughs> wsadzone, nie wiem, 250 tysięcy i on dalej pękał.
<laughs> Ściągnąć głowicę.
Naprawdę. Kurde, przeróżne firmy jakieś tuningowe mu ten samochód robiły. Zarzynał go, kurna, ja nie wiem.
Ciśnienie w oponach było złe.
Ty, w Foresterze miał, wiesz.
I szyny były złe. I wózek też był zły.
Chłopie, ty, no ja nie wiem.
Legację miałem z tym silnikiem.
2,5 turbo?
No.
Ale bokserki fajne, nie?
No to stary.
No już nie mówimy o dieslach,
No to ja bym...
Nie, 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 nie.
<laughs> Diesel to pomyłka, to strzał w kolano był, nie?
To jest pomyłka. To jest pomyłka. Tak, to był strzał w kolano, to była pomyłka.
Ale tanio można kupić. Takie auto.
To prawda.
Tak, najczęściej zatartym silnikiem.
Bardzo tanie. I najczęściej po remoncie już.
Chociaż po jednym.
Nie, znaczy większość jest zatartych.
No. Tak jak grupa PSA w HDI 2.7 i 3.0.
I tanio do kupienia. 2,7.
No, padały pompy oleju i zacierały się silniki.
Tak.
No, 17 tysięcy kosztuje wał, jakby ktoś chciał kupić, jest w Anglii jeszcze dostępny.
Tak, bo to jest bardzo
Jest?
Tak, jest, do dwa. Tak, Jacek ostatnio kupował.
Są te?
No bo w Land Roverach przecież jeżdżą te
No.
No ja wiem, ale ostatnio Przemek miał coś takiego i gdzieś tam się dowiadywał, że podobno żadne części <laughs> do zrobienia dołu w ogóle
motory.
Nie, Jacek ostatnio kupował.
niedostępne. Tak?
No, wał nowy brał.
To może coś się pojawiło.
No, nowy wał dostał właśnie. To składali, bo Jacek też te Land Rovery tam tłucze, no.
No tak, trzaska.
No.
No.
Także zrobiliśmy dla was taki, naszym zdaniem, może ciekawy, mimo późnej pory, materiał. Jeżeli to wam się będzie podobać, to nasze gadanie, To dajcie znać w komentarzu, czy
A my postaramy się to kontynuować.
Tak, teraz poruszyliśmy silniki europejskie. Takie starszego typu, starszej daty, ale jak się wam to spodoba, to poruszymy też silniki nowszej daty, a w końcu najnowsze jednostki, które naszym zdaniem warto nie kupić lub kupić, bo są dobre i poprawione.
nie kupić. <laughs>
Tak jak na przykład, Adasiu, wiesz, niektóre jednostki TSI po roku są na tyle dobrymi silnikami.
15. Że sam bym wziął.
Dokładnie. A na przykład TDI już nie opłacałoby się tego silnika brać.
Sam bym wziął. Po 15? Nie. Nie, wolałbym starszy.
Mimo że mniej pali, ale niestety awarie są zbyt kosztowne.
Gdzie mniej pali? Nowy ten? No co ty? Nie. Seria C TDI-ków to jest ok. C jest najlepsza. C jest najlepsza moim zdaniem. Te wasze pompki to się, wiecie, nadają na złom.
Także jeżeli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, to będziemy rozmawiali o tych silnikach, które tak naprawdę dzisiaj spokojnie da się kupić samochody z tymi silnikami i żeby nie wbić się na minę. Trzymajcie się. Cześć.
Bajo.